W sobotę 17 czerwca na ulicy Waldorfa 25 w Warszawie odbyła się kolejna gala PPW, Ledwo Legalne.
Warszawski wrestling przybrał hardkorowe oblicze, ekstremalne, brutalne, pełne przemocy, dzięki federacji, która, można powiedzieć, zdominowała scenę wrestlingową w stolicy Polski, promując taką deathmatchową wizję wrestlingu. Tym razem również nie obyło się bez gimmick meczów, czyli walk o pewnych określonych stypulacjach. Mieliśmy do czynienia z tables meczem, mieliśmy do czynienia z Singapore Cane meczem. Odbył się także typowy deathmatch. No i oczywiście main event z udziałem Biesiada. To był no disqualification match,
Tak jest. Chociaż cała gala zaczęła się od podpisania kontraktu, jak to w różnych federacjach wrestlingowych bywa, został wniesiony stół, no i wszedł na ring właściciel federacji, czyli pan Mandecki, który jest znienawidzony przez publiczność PPW. No i tutaj chciałabym się zatrzymać nad pewną sprawą, gdyż jeden z fanów, a konkretnie jeden z ultrasów, rzucił w pana Mandeckiego bodajże popcornem i jakimś śmieciem generalnie, co było dosyć ryzykownym i myślę takim niepotrzebnym procederem
który spowodował następnie nawał śmieci rzucanych do ringu.
do świętego ringu.
Przypominam, że w Polsce dopiero wykształcamy kulturę wrestlingową. Przypominam, że najprawdopodobniej nie jest polskim fanom aż tak tłumnie znany zwyczaj wrestlingowy polegający na wytarciu butów przed wejściem do ringu. Ma to oznaczać szacunek dla poświęcenia, dla zdrowia, które wrestlerzy zostawiają w tej kwadratowej przestrzeni. W związku z tym tego typu zachowanie fanów, rzucanie, zaśmiecanie ringu, rzucanie we wrestlerów, owszem, w niektórych momentach we wrestlingu jest pożądane, natomiast niestety to po prostu stała się jakaś taka przykra, nowa tendencja, jeżeli chodzi o działalność fanów PPW, na co na szczęście starają się jakoś zareagować organizatorzy, chwilę po gali publikując apel wzywający fanów do zaprzestania aż tak nieprzyzwoitym zachowaniom.
Tak, tym bardziej, że byłam świadkiem, gdy ktoś rzuca tam w hali PPW są te dosyć nisko zawieszone belki, tak, stropowe. I byłam świadkiem, jak ktoś rzuca z całej siły w ring niedopitym piwem i to się odbija od belki i trafia w twarz dziewczyna, tak, która stoi poniżej. Więc zupełnie głupie, niepotrzebne, niebezpieczne, nie pochwalamy.
Zdecydowanie nie. Chcielibyśmy obejrzeć galę w wrestlingu bez ryzyka, będąc zalanym jakimiś resztkami piwa albo obrzuconym jakimiś innymi śmieciami.
Idźcie śmiecić gdzie indziej.
Nie mówiąc, że jest to po prostu zachowanie bez szacunku względem wrestlingu jako takiego. Po tym wydarzeniu pierwszy mecz bohater z Poznania, Isnorr, wieżowiec rudowłosy, kontra łysy, bardziej można powiedzieć krępy wrestler z Warszawy, niejaki Ricardo Diesel. Mecz, jeżeli chodzi o kunszt wrestlingowy, no dwóch raczej początkujących zawodników. Bardzo zaciekawił mnie booking tego meczu, zaciekawiła mnie idea miotania licznymi body slamami, które Isnorr wykonał Ricardo Dieselowi.
Już przestałam liczyć w pewnym momencie.
No tak, wyglądały one spektakularnie również dlatego, że nie były aż tak bardzo czysto robione.
Tak, Ricardo raz...
Nie przyjmował czystych bumpów Ricardo, a raczej był rzucany raz na bok, raz na nogi.
Dokładnie.
No miejmy nadzieję, że obyło się bez kontuzji.
Bez kontuzji.
Walkę wygrał Isnorr i wydaje się, że Isnorr
Mhm.
tym samym umocnił się na topie wrestlerów PPW i być może niedługo będzie po raz kolejny mógł zmierzyć się o pas mistrzowski.
No dobrze, tylko tutaj warto poruszyć tą kwestię, jak on wygrał, ponieważ pin odbył się pod linami. A wiemy, że tak nie powinno być. I sędzia Cornell, również początkujący sędzia, można powiedzieć, znowu zrobił po prostu taki poważny błąd. Już nie wspomnę o tym, że kiedyś odliczał, kiedy zawodnicy byli poza ringiem, odliczył do 12 bodajże. No cóż, jeszcze Cornell się musi wiele nauczyć. Nie wiem, czy to było specjalnie ten pin pod linami, czy nie, bo jednak potem był pociągnięty scenariusz z Z Ricardo Osamu. Osamu wyszedł z Olafem i śmiali się z tego pinu.
Ale czy wskazywali, że była noga poza linami?
Wskazali na to, jakoś to wyśmiewając
No, we wrestlingu gesty powinny być ewidentne.
ten pin.
Ty miałeś wrażenie, że być może się do tego odnieśli, ja nie, no raczej to wszystko powinno być jasne.
Tak, tak. Jasne. Następna walka, bodajże Adam Wong, polski specjalista od wrestlingu i kung fu oraz debiut polskiego zawodnika z zieloną twarzą, czyli Goblina. Goblin posiadał też bardzo ciekawą rzeszę fanów na publiczności z pomalowanymi na zielono twarzami, wykrzykującymi jego imię.
Ciekawą i bardzo niezdyscyplinowaną. To jest coś, o co PPW musi zadbać, pewną dyscyplinę na swoich galach. Niestety jeden z tych fanów wręcz był łaskawy wyjść zza kotary po tym, jak zapowiedziany został jeden z wrestlerów.
Tak.
Więc doprawdy wstęp na backstage, liczba ludzi wokół ringu powinna być drastycznie ograniczona.
Tak. To i tak teraz wyglądało lepiej niż na ostatniej gali, gdzie faktycznie mnóstwo ludzi kręciło się przy wejściu na ring. Czasami nie wiadomo, czy to są <laughs> osoby z ekipy, czy fani tam weszli, czy to są wrestlerzy. Teraz też na przykład zauważyłam, że na pięterku, tam gdzie zazwyczaj siedzą wrestlerzy, siedzi jakaś postać kompletnie przebrana za ducha. I siedzi tak jakby przed tym całym miejscem, gdzie się gromadzi ekipa PPW, tak? Jest zupełnie widoczna, ludzie się na nią patrzą, nie wiedzą, czy to jest wrestlerka, czy ona będzie wychodzić, czy ona jest non-wrestlerem, będzie z kimś wychodzić. I okazało się, że jest to tylko bardzo ładnie pomalowana i przebrana za jakąś zjawę no, fanka, tak?
No właśnie, cóż, fani PPW bardzo ubarwiają show. To są wyjątkowe postacie, można by rzec osobistości, które niezmierną uwagę przykładają do wyglądu.
Mm.
No natomiast pamiętajmy, że centralnymi postaciami tworzącymi galę są wrestlerzy i muszą być oni w sposób ewidentny, oczywisty eksponowani.
Wyeksponowani. Mhm.
Pierwszy mecz Goblina, widać, że ma dobrą więź z fanami, widać, że no, był podekscytowany. Jeżeli chodzi o sam pojedynek, nie było w nim specjalnych błędów, nie wywarł on na nas jakiegoś...
Nie, wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że Goblin się dosyć dobrze poruszał w ringu, szybko. Nie robił chyba jakichś specjalnych błędów, przynajmniej nie wyłapałam ich.
Ciekawy gimmick. Goblin. Dobrze to brzmi. Międzynarodowo nawet. Więc jak dla mnie na plus ten debiut.
Kolejny pojedynek to Mr. Z kontra Johnny Blade. Singapore Cane Match. Mr. Z wchodzący przy filmie ECW jako zdrajca, jako akolita już tym razem prezesa Mandeckiego, kontra Johnny Blade, inna legenda Federacji PPW, również znana z death meczów, z meczów, gdzie leje się dużo krwi, wykorzystywane są rozmaite przedmioty, tym razem kendo stick, czyli mówiąc po polsku
Mhm. Bambusowy kij.
bambusowy kijek był intensywnie używany. Na mnie szczególne wrażenie zrobił moment, w którym Johnny Blade po tym jak najpierw pierwszym kikiem zupełnie nie trafił w głowę Mistera Zeta,
Mhm.
zrobił błąd, który wielu początkujących wrestlerów wykonuje, mianowicie chciał tym drugim kikiem, kopnięciem jakby zadośćuczynić temu swojemu pierwszemu błędowi. W związku z tym wykonał bardzo mocne kopnięcie, które tym razem trafiło centralnie w nos Mistera Zeta.
A.
Momentalnie eksplodowała z niego krew, przybrał on taką bardzo jakąś dziwną formę i jeden z najdłuższych meczów tej gali, wydaje mi się, że ponad 20 minut, Mr. Z walczył bardzo intensywnie, krwawiąc. Panowie jak zawsze zostawili w ringu sporo, nie tylko krwi, ale też wysiłku, poświęcenia. Sporo emocji wywołali, jeżeli chodzi o reakcję fanów. Co się działo po walce, już nawet nie pamiętam, bo tak bardzo byłem podekscytowany.
Tak, chcemy krwi spełniło się w tej walce i no cóż, miejmy nadzieję, że to nic poważnego, chociaż chyba każdy, <laughs> kto tam był, widział, że ten nos jest najpewniej złamany. Trzymamy kciuki za rekonwalescencję Mistera Z. No myślę, że on się tutaj wysuwa też trochę przez to, ale przez całokształt tej swojej wschodzącej kariery na taką naprawdę jasną postać polskiego wrestlingu.
Zdecydowanie. Mr. Z wydaje się najbardziej autentycznym, poświęcającym się, oddanym wrestlingowi zawodnikiem w PPW. Za każdym razem zostawia on w ringu wszystko i stara się specjalizować nie tylko w zakresie deathmatchów, z których się wywodzi, ale też w takich innych stylach wrestlingu, w stylu technicznym, w stylu brawlingowym. Odrobina high flyingu jest także w tych pojedynkach Mistera Zeta. Więc miejmy nadzieję, że zdominuje on PPW, no i być może wypłynie na szersze wody.
Dobra. Kolejny mecz to chyba był Triple Threat, gdzie uczestniczyli w nim zaproszeni przez PPW goście z zagranicy. Jeden Serb, jeden Austriak, no i nasz tutaj rodzimy Bill Feager.
Bill Feager, lubiany przez warszawską publiczność, tradycją jest, że ktoś z publiczności daje mu piwo, doceniając jego postać.
Myślę, że serca podbił takim, to chyba było ostatnio, na ostatniej gali poprzedzającej tą, o której mówimy, że wygłosił promo takie chwytające za serce, opowiadające jego historię no, tej złamanej miłości z... A nie będę mówić o jej imieniu. Zapomnijmy.
Wydaje się, że właśnie nie tylko krew, przemoc, ale też proma i jakieś takie małe segmenty mogą trafiać do publiczności PPW. Tym razem dużo było takich iście wrestlingowych sytuacji związanych z podpisaniem kontraktu, czy jakimiś takimi animozjami wrestlingowymi.
Mhm.
Natomiast pamiętajmy, że fani PPW to nie są najczęściej fani wrestlingu, to są ludzie raczej żądni
Zdecydowanie. Krwi.
doświadczeń poza wrestlingowych. W związku z tym raczej szedłem w stronę jakichś takich scenariuszy poszerzających ten świat wrestlingu.
No, nie jest to łatwe zadanie przed władzami, wrestlerami PPW. Faktycznie to trzeba jakoś tutaj wyważyć i się zastanowić, czy co może zainteresować takich fanów, którzy czasami są pierwszy, drugi lub trzeci raz na gali, tak? No na pewno, jak mówimy już o promach i o tym, co może zainteresować, to dosyć przydługie były, nie wiem, czy to były jakieś kwestie techniczne, że starano się opóźnić jakby pewne walki, ale dosyć długie były proma Michaela HD, tak? Takie o niczym. Właściwie pomiędzy tam każdą z walk. Już nie powiem o tym drobnym opóźnieniu całej gali.
I wulgarność publiczności, chociażby ich okrzyki względem Michaela HD obsceniczne, Obawiam się, że nie służą PPW. Obawiam się, że bynajmniej ludzie nie chcą spędzać wieczorów wysłuchując jakichś wulgarnych haseł.
Tak, ja też w ogóle nie wiem, o co chodzi. To jest takie cringe'owe, jak ktoś tam krzyczy, nie wiem, rzeczy typu zdejmij spodnie czy coś takiego. No, błagam.
To jest pozbawione pewnego taktu. Wydaje się, że jest tyle innowacyjnych, kreatywnych, śmiesznych haseł, które fani wrestlingu mogą krzyczeć, że miejmy nadzieję, że te obsceniczne raczej ustaną.
No tu jest też ta rola ultrasów, którzy mają megafon, tak? I powinni to stymulować w jakiś odpowiedni sposób. Tak, to wiąże się też z tym, że o czym mówiliśmy przed chwilą, tak? Że ci fani PPW nie są fanami wrestlingu, też nie znają różnych przyśpiewek wrestlingowych i rytmów, w których okrzyki wrestlingowe się wykonuje zazwyczaj w różnych przecież federacjach, takie same, tak?
Mhm.
No i tutaj myślę, że warto byłoby to wprowadzić, zapoznać ludzi z tym, tak?
El Pedrolo kontra Playboy Joe Bravo. Kataloński wojownik kontra kolejny, prawdopodobnie czwarty wrestler, który po prostu zmieścił się do samochodu jadącego z Wiednia.
To bardzo, to bardzo niemiłe, no ale on tego nie zrozumie, naszego podcastu, więc możemy sobie na to pozwolić. No ale Katalończyk, Pedrolo, bardzo dobre wrażenie na mnie sprawił.
Pytanie, na jakiej podstawie pojawił się akurat w Warszawie na tej gali, bo
No co insynuujesz, że przyszedł z parady, czy co?
no nie wiem, żeby nie, może tak właśnie, może coś takiego. No, natomiast
Ale on nie był zapowiedziany?
nie no, był, ale w sensie jak on tutaj przyjechał, no co to znaczy? Na jakiej podstawie on przyjechał? Nie ściąga się wrestlera z Hiszpanii, wiesz co, do takiej karty na taką.
Może walczy w Austrii. To... Ale będziemy go chętnie widzieć częściej u nas.
Zapewne. Ma duże doświadczenie na hiszpańskiej scenie i
No dobra, na jakiej podstawie to można zapytać Feja Sagila się pojawia. A teraz go nie było, nad czym ubolewamy.
na podstawie samochodu czteroosobowego.
Myślisz, że on z Turcji jedzie?
Zawsze jedzie kilku wrestlerów z Niemiec, więc...
Z Aytaczem? Ach, okej, tak, masz rację, masz rację. No to być może Austriak.
Natomiast nigdy nie ma sytuacji, że jest taki odosobniony Wrestler pojawiający się z Hiszpanii.
Kolejna walka. Stanisław Van Dobroniak kontra Franz Schlederer. Bardzo już, można powiedzieć, leciwy, albo mówiąc ładniej, doświadczony wrestler z Austrii. Zmierzyli się o pas.
Sędziwy zawodnik rodem z Austrii przyjmował dumnie czerszoty bezpośrednio na głowę.
No tak, tak, niestety.
Van Dobroniak wykonał około 8 bardzo mocnych czerszotów. Tradycją we wrestlingu od jakiegoś czasu jest jednak wyciąganie rąk, ażeby troszeczkę zniwelować uderzenie w głowę.
Mhm.
Najpierw takie krzesło trafia w ręce, dopiero później uderza w głowę, przez co takie uderzenie jest amortyzowane.
Mhm. Tak, asekuracja rękami.
Natomiast Franz Schlederer nie chciał tego sposobu uskutecznić.
Niesamowite to jest, że jednak przyjeżdża taki doświadczony wrestler, już starszy, na taką galę PPW do Warszawy i postanawia dla tych fanów, co rzucają butelkami, krzyczą brzydkie rzeczy, tak naprawdę dla ich uciechy przyjąć na głowę cios krzesłem, tak? Taki bardzo i ryzykowny, i obciążający, i nieprzyjemny na pewno.
Sama walka również nie była zbyt przyjemna, nie była wyjątkowo obciążająca. Raczej tempo było dostosowane do sędziwej postaci Austriaka. PPW European Ultraviolent Championem pozostaje Stanisław Van Dobroniak, który jest rzeczywiście wyjątkowym wrestlerem.
Mhm.
Zarówno jeżeli chodzi o charyzmę, proma solidne, niezależnie z kim walczy, jest w stanie dobrze zaprezentować zarówno siebie, jak i przeciwnika.
Mhm.
Cieszę się, że mamy na polskiej scenie wrestlingowej postacie takie jak Stanisław Van Dobroniak, bo takie postaci właśnie mogą rozwinąć nasze życie wrestlingowe.
Zdecydowanie. On ma też bardzo dobry, specyficzny kontakt z publicznością, tak? Naprawdę reakcje publiczności na jego postać są jednoznaczne i nie pozostaje on obojętny dla żadnego fana PPW, co jest chyba celem każdego wrestlera, prawda? Więc tutaj też życzymy wszystkiego najlepszego. No i cóż, czyżbyśmy doszli do końca i mieli już omawiać main event, czyli Biesiad kontra Kunningas, wsparty przez Mandeckiego i Bazukę, który już chyba nie jest wojskowym, gdyż zmienił nieco swój strój i teraz jest ochroniarzem.
Jeżeli chodzi o main event, wielbiony mistrz PPW Biesiad stracił pas na rzecz często pojawiającego się w ringach Warszawskiej Federacji Belga Steve'a Kunningasa.
Mhm.
Pomimo że doceniam Kunningasa, nie mogę zaakceptować takiej decyzji.
O, dlaczego?
Jeżeli już decydujemy się na przekazanie pasa jakiemuś wrestlerowi z zagranicy, powinna to być niebagatelna gwiazda, która skupi uwagę wrestlingowego świata na PPW. Tak się składa, że wielu wrestlerów po prostu chętnie podejmie współpracę z PPW właśnie jako ich champion.
Na tej zasadzie. Mhm.
To mogą być postaci z przeszłością w AEW, WWE czy w innych większych federacjach.
Takie było chyba z tym duńskim pasem, prawda? Który ma teraz Robert Starr, a jakiś czas temu, wcale nie taki dawny, miał go Drew McIntyre, prawda?
Tak.
No więc może faktycznie, może Kunningas, pomimo że jest naprawdę sympatyczny, jest tutaj na każdej gali, nie jest aż taką dużą gwiazdą, której można by było ten pas wręczyć. Natomiast no, z drugiej strony, ile Biesiad może ten pas trzymać, tak? Trzeba go byłoby przekazać, już wypadało. Zobaczymy, jak to będzie z Kunningasem, jak on będzie się czuł jako czempion PPW i czy on będzie bronił tego pasa w Belgii, czy też w innych federacjach?
Zobaczymy. Tymczasem po, jak zawsze, przyzwoitym meczu Kunningas pokonał Biesiada. Miejmy nadzieję, że jego title reign, jego okres posiadania pasa będzie krótki.
O, ja się z tym nie zgodzę. A jak oceniasz całą galę?
Uważam, że była to jedna z najlepszych gal PPW, pomimo
Aha. Że nie była w pubie dwa koła?
nieadekwatnego zachowania fanów, pomimo zniszczenia łazienki, czy niedziałającej raczej łazienki, która od początku sprawiała wrażenie ułomnej.
Tak, to już drugi raz zresztą, kiedy coś jest nie tak z tą łazienką.
Za największe plusy uważam Postawę Mistera Zeta, jego walkę ze złamanym nosem oraz fakt, że Franz Schlederer przyjmował chairshot na głowę.
Mhm. No mi się też wydaje, że to była jedna z lepszych gal PPW. Było naprawdę dziko. Ta atmosfera na PPW jest zupełnie w Polsce przynajmniej nie do podrobienia. PTW nie zbiera takich reakcji publiczności. Publiczność jest znacznie mniej tam zaangażowana.
Inna.
Jest inna, to prawda.
Nie jest mniej zaangażowana.
Jest inaczej zaangażowana, dobrze.
Jest inaczej zaangażowana w sposób bardziej kulturalny.
No tak, to jest też inna publiczność. Natomiast no, PPW ma wielki skarb w postaci tej publiczności warszawskiej i też właściwie międzynarodowej.
Bardzo prosimy o jakiekolwiek komentarze, przemyślenia, pytania, uwagi, ażeby nasza polska scena wrestlingowa rozwijała się. No musi toczyć się dyskusja, musi toczyć się dialog. Miejmy nadzieję, że będziemy ten dialog, tę rozmowę tworzyć. Życzymy wszystkiego najlepszego. Już niedługo pojawi się relacja z Primetime Wrestling Number 4, wielkiej czwartej gali The Mystery z Wrocławia, która już budzi raczej negatywne reakcje, jeżeli chodzi o kartę. Wielkim rozczarowaniem jest brak wielkich gwiazd, a chwilę później zapraszamy na wysłuchanie naszych spostrzeżeń Polaków z SmackDown w Londynie, a dzień później z Money in the Bank.
Dzięki. Do usłyszenia.
Dzięki.